Od jakiegoś czasu rośnie aktywność wulkaniczna, budzą się wulkany drzemiące i wygasłe, zjawisko to dotyczy całego świata. Obecnie mamy minimum aktywności słonecznej Landschaita, które trwa od dwa tysiące czwartego roku. Według Landschaita trwać ma sześćdziesiąt lat, według obecnych astrofizyków i heliofizyków sto dwadzieścia lat. Cykle Gleissberga mają od sześćdziesięciu do stu dwudziestu lat. Poprzednie minima słoneczne Daltona w latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt do tysiąc osiemset trzydzieści i Maudera w latach tysiąc sześćset czterdzieści pięć do tysiąc siedemset siedemnaście i Sperera tysiąc czterysta dwadzieścia do tysiąc czterysta siedemdziesiąt również charakteryzowały się licznymi erupcjami wulkanicznymi, które początkowo brano za przyczynę małych epok lodowcowych. Dziś wiemy, że to Słońce i jego aktywność, a także położenie i nachylenie Ziemi względem niego, czyli cykle Milankowicza, to główne czynniki sterujące klimatem na Ziemi. Wpływ wulkanów jest słabszy od wpływu Słońca i trwa krócej, wyjątek to superwulkany. Jednak każdemu minimum solarnemu towarzyszy wzrost erupcji wulkanicznych. Dlaczego? Czyżby Słońce wpływało nie tylko na klimat, ruchy planet, grawitację, ale również na aktywność sejsmiczną? Co daje minimum oprócz mniejszego nagrzania Ziemi, dłuższych zim, krótszych i chłodniejszych lat, skrócenia pośrednich pór roku? Daje osłabienie pola magnetycznego Słońca, zwiększa ilość promieniowania kosmicznego docierającego do Ziemi, tylko że tam, gdzie zwiększona ilość promieniowania, tylko że tam, gdzie powstają trzęsienia Ziemi, jest już promieniowanie ze skał. Aktywność sejsmiczna zależy od ruchów kontynentalnych. Płyty kontynentalne są w ciągłym ruchu, tak samo jądro płynne i stałe. Ruch kontynentów powoduje zmiany ciśnienia w płaszczu Ziemi i skorupie Ziemi, gdzie zbiera się mieszanina gazów, pyłów i upłynnionej skały, czyli magma. Kiedy ciśnienie rośnie, magma szuka ujścia i wypływa jako lawa, razem z nią wydobywają się gazy i pyły. Yy, Najwięcej wulkanów i trzęsień ziemi jest w strefie subdukcji, gdzie kontynenty się stykają. Tam też zachodzą ruchy górotwórcze, czyli rozchodzenie się lub zderzanie płyt kontynentalnych, którym towarzyszą trzęsienia ziemi i wybuchy wulkanów. Ruchy górotwórcze są krótkie, ale silne. Obecnie kontynenty, obecne kontynenty powstały w wyniku zderzeń i rozejść innych kontynentów, czego pamiątką są uskoki. Taki uskok idzie między innymi przez Góry Świętokrzyskie, gdzie też są wygasłe wulkany. Dzisiaj rośnie liczba wybuchów wulkanów i trzęsień ziemi. Wiemy, że na orbitę wpływa przyciąganie innych planet, Księżyca i Słońca.
Nie wiemy, czy wpływa ono na dryf kontynentalny. Wiemy, że spadek aktywności Słońca nie wpływa na jego przyciąganie. Nie wiemy, jak wygląda sytuacja sejsmiczna na innych planetach. Wiemy, że w poprzednie minima również rosła aktywność sejsmiczna. Wielu naukowców zauważyło związek między spadkiem aktywności słonecznej a wzrostem aktywności sejsmicznej. Nikt nie wie, dlaczego tak jest. Wiemy, że w kosmosie działają na planety inne siły. Na przykład czarne dziury stabilizują galaktyki, których większość kręci się wokół czarnych dziur. Same galaktyki wpływają na siebie. Czyżby silna aktywność słoneczna niwelowała jakąś siłę, która wpływa na ruch kontynentalny Ziemi? Czy ta sama siła wpływa na aktywność Słońca? Warto się nad tym zastanowić. A co z superwulkanami? One wybuchają co kilkaset tysięcy lat, czyli przetrwały bez erupcji wiele słonecznych minimów i maksimów. Na przykład Yellowstone trwa bez erupcji sześćset tysięcy lat. Wiele zmian solarnych tak przeżył, więc oddziałująca na Ziemię siła jest dość mocna, by pobudzić lub osłabić słabsze wulkany, ale za słaba, by wpłynąć na aktywność silniejszych, więc przynajmniej na razie jesteśmy bezpieczni od superwulkanów. Dziękuję, życzę miłego dnia.